Ziemniak, pyra, kartofel, grula, barabola. To jedno warzywo, bez którego ciężko nam jest sobie wyobrazić współczesną dietę. Jest bogate w składniki odżywcze i witaminy. Kartofel towarzyszy naszej cywilizacji od setek lat. Jest to istotny składnik wielu ciekawych potraw. Obecnie odkrywamy jego nowy potencjał. Ma setki odmian, a do każdego dania najlepsza będzie inna z nich.
W tym odcinku filmu z serii Spaghetti ziemniaczane proponujemy paluszki z indyka w spaghetti ziemniaczanym. Do tego dania polecamy polskie ziemniaki odmiany żagiel, pierwiosnek i drop. Sposób przygotowania. Ziemniaki umyć pod bieżącą wodą, obrać i wyrównać z dwóch stron, obcinając końce nożem. Tak przygotowane ziemniaki po kolei włożyć do maszynki krojącej i dociskając ręką przygotować długie ziemniaczane spaghetti. Przygotowane ziemniaki sparzyć we wrzątku. Pierś indyka pokroić w paski grubości 1 na 1 cm, przyprawić solą i pieprzem oraz opruszyć mąką ziemniaczaną. Przygotowane ziemniaki podzielić na porcje, rozłożyć na desce. Na ziemniaki położyć przygotowane cząstki piersi indyka i zawinąć je w spaghetti ziemniaczane. W garnku zagrzać olej do smażenia. Termometrem sprawdzić, czy osiągnął temperaturę 160 stopni Celsjusza. Usmażyć na złoty kolor, obracając, aby ziemniak równomiernie nabierał koloru. Spaghetti ziemniaczane podawać jako przekąskę. Można udekorować listkami kolendry, na koniec przyprawiając solą. Dokładny przepis znajdziecie w opisie filmu. Jeśli Wam się podobało, sprawdźcie resztę pomysłów z tego cyklu.